Cześć! W tym filmie opowiem o tym, jak zorganizować pracę w warsztacie podczas realizacji projektu, żeby było twórczo, bezpiecznie i bez nerwów. A na koniec nikt nie wychodził z sali z siwym pasem przez środek głowy. Bo praca metodą projektu to nie tylko kreatywność i wolność, to też logistyka, zasady i dobre przygotowanie. A jak antycypujcie chaos. Macie dwie godziny lekcyjne i sporo do zrobienia. Nie zostawiajcie wszystkiego przypadkowi. Ustalcie plan, przygotujcie potrzebne rzeczy i podzielcie się zadaniami. To nie znaczy, że nie będziecie mieć wyboru. Będziecie, ale w ramach, które sobie wspólnie ustalicie. Zadajcie sobie kilka prostych pytań. Co dokładnie mamy zrobić? Co może pójść nie tak? Gdzie mogą się zrobić zatory? Co możemy uprościć, żeby skupić się na tym, co najważniejsze? B jak bezpieczeństwo. Nie każdy musi być mistrzem narzędzi, żeby działać w warsztacie. Jeśli używacie czegoś trudniejszego, nożyka, kleju na gorąco, wiertarki, piły, zorganizujcie miejsce, gdzie można pracować bezpiecznie. Najlepiej, żeby obok była osoba, która dobrze zna się na tym sprzęcie i może pomóc, gdy zajdzie taka potrzeba. To może być nauczyciel, rodzic, starszy uczeń albo ktoś z klasy, kto czuje się pewnie z narzędziami. Nie chodzi o to, żeby kogoś wyręczać, ale żeby wspierać, kiedy to naprawdę potrzebne. Każdy powinien pracować samodzielnie, ale bez niepotrzebnego ryzyka. C jak celuj w liderów. W każdej klasie są osoby, które potrafią rozplanować pracę, dobrze radzą sobie z narzędziami, zauważają, kto się gubi i chcą pomóc. Nie muszą być szefami, wystarczy, że będą wsparciem dla innych. D jak dobry podział obowiązków. Zanim zaczniecie ciąć i kleić, upewnijcie się, że każdy wie, co robi, jak działa nasz system pracy, kto za co odpowiada, czy wszystkie role są obsadzone. Warto spisać ustalenia na tablicy, łatwiej się do nich odwołać, kiedy zrobi się nerwowo. E jak eksperymenty. Nie wszystko musi być rozpisane co do minuty. Przyjdźcie do warsztatu z planem, ale zostawcie też przestrzeń na testowanie, poprawki i zmianę koncepcji. Eksperymentowanie to nie błąd, to część procesu. Możecie wypróbować różne rozwiązania, porównać techniki, zmienić zdanie w trakcie pracy. Nie przywiązujcie się do jednego właściwego sposobu. Znajdźcie swój, a jeśli coś się nie uda, to świetny moment, żeby się zatrzymać i porozmawiać. Co nie zadziałało, a co zadziałało. Co warto zmienić, co zrobimy inaczej następnym razem. Eksperymenty uczą odwagi, elastyczności i samodzielnego myślenia, a to jedne z kluczowych umiejętności w pracy projektowej. F jak fajne materiały. Dobre materiały potrafią pchnąć projekt do przodu. Czasem są potrzebne do zrealizowania konkretnego pomysłu, a czasem same stają się inspiracją i podpowiadają, w którą stronę iść. Można podejść do tego na dwa sposoby. Pierwszy, macie pomysł i dobieracie do niego potrzebne rzeczy. Drugi, zaczynacie od materiałów i to one podpowiadają pomysł. Czasem przez skojarzenie, czasem przez zaskakujące połączenia.
Warto spróbować obu opcji. Czasem wystarczy położyć na stole pudełko z różnymi dziwnymi przedmiotami i zapytać, co możemy z tym zrobić. Z takich zbiórek często wychodzą najciekawsze projekty. To świetny sposób, żeby zacząć nie od tematu, ale od działania. W tym filmie znajdziecie listę inspirujących materiałów, które możecie wspólnie skompletować i wykorzystać w waszych projektach. Do dzieła!